Malgorzata Godlewska byla poszukiwana przez jej siostrę, zglosila zaginiecie. Siostry Godlewskie zaistnialy w polskim showbiznesie w dwa tysiące siedemnastym roku, gdy ich cover piosenki "Pada Snieg" został niespodziewanie hitem internetu. Aspirujace celebrytki w kolejnych miesiącach dzielnie walczyli o uwagę mediów, publikując w sieci więcej osobliwych wykonań i kontrowersyjnych filmów. Trzeba przyznać, że przez pewien czas siostry otrzymywały sporo atencji od internautów, których bawili artystyczne podrygi kobiet. Dziś życie nieco zapomnianych sióstr wygląda zgoła inaczej. Esmeralda Godlewska poświęciła się karierze influencerki i walkom w oktagonie. Z kolei Malgorzata Godlewska powróciła do zawodu pielęgniarki, a za swoje oddanie podczas pandemii została nawet nagrodzona przez ministra zdrowia. Niestety, na początku roku aspirująca wokalistka poinformowała, że wyrzucono ją z pracy. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Krótko po wulgarnym wywodzie o utracie pracy, Malgorzata Godlewska opublikowała w swoich mediach społecznościowych więcej niepokojących treści. Niegdysiejsza gwiazdka coverów wykrzykiwała do kamery telefonu, że nie chce żyć. Informując przy okazji obserwatorów, że uciekła ze szpitala psychiatrycznego. Zdaje się, że problemy Malgorzaty wciąż trwają. W sobotni wieczór Esmeralda Godlewska poinformowała, że jej siostra zaginęła w piątek dwudziestego czwartego marca, a prośby o pomoc w poszukiwaniach znalazła się nawet na stronie trójmiasto kropka p l. Dnia dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Sopocie zaginęła Malgorzata Godlewska. Ostatni raz widziana była o godzinie drugiej trzydzieści przy ulicy Bema. Policja już podjęła kroki w celu odnalezienia Gosi. Jednak jeśli ktokolwiek ja widział, proszę o informację. Sprawa jest pilna, Gosia nie ma przy sobie telefonu ani dokumentów i pieniędzy. Miała na sobie czerwona sukienkę i skórzana, czarna kurtkę. Prosimy o pomoc w odnalezieniu Gosi, apelowała Esmeralda Godlewska. Malgorzata Godlewska zamieściła niepokojące nagranie. Nie chcę żyć. Uciekłam ze szpitala psychiatrycznego. Na szczęście w nocy z soboty na niedzielę portal trójmiasto kropka p l poinformował, że Malgorzata Godlewska została odnaleziona. Informację potwierdziła też w niedzielny poranek Esmeralda, dziękując obserwatorom za pomoc. Malgosia dzięki interwencji policji się odnalazła. Dziękujemy za pomoc, napisała Godlewska.